Cześć, dzień dobry. Witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina i dzisiaj zapraszam na czytanie, w którym przez karty spojrzymy sobie na to, co zmienia się w Twoim życiu albo być może gdzie potrzebny jest ruch i zmiana, żebyś zobaczył, zobaczyła efekty, których pragniesz. I dwie pierwsze karty w tym rozkładzie są z tarota pomiędzy. I w tej talii karty wskazują takie przejścia między energiami, między etapami, a jeżeli są odwrócone, to wskazują też na blokady w tym ruchu. A dwie pozostałe karty to są karty z tarota kosmicznego i one pokazują wskazówki, które los, kosmos, Bóg chcą, żebyś teraz usłyszał, usłyszała. I w dzisiejszym zestawie mamy następujące karty. Dziesiątkę buław, która przechodzi w asa buław, cesarzową przechodzącą w cesarza. Mamy też króla kielichów i pustelnika. Jakiś ciężar transformuje tutaj w iskrę, w zapłon do działania. Następuje podjęcie decyzji albo jest to zachęta do podjęcia decyzji, do podjęcia decyzji, na czym chcesz się skupić, bo ewidentnie była tu lub nadal trwa taka próba niesienia wszystkiego, być może dużej ilości obowiązków, może wielu projektów. I te karty mówią, nie możesz nieść wszystkiego na swoich plecach, nie możesz chwytać stu srok za ogon. Czy właśnie w jakichś obowiązkach codziennych, może w zobowiązaniach w pracy, nie możesz właśnie prowadzić stu projektów, angażować się być może w kilka relacji z takim samym zaangażowaniem. Jeżeli chcesz odmienić coś w swoim życiu, to musisz od czegoś zacząć, krok po kroku. I tu jest właśnie takie wskazanie do podjęcia tego kroku, do podjęcia decyzji, od czego chcesz zacząć. To przejście z dziesiątki buław do asa buław oznacza zakończenie, zrzucenie jakiegoś brzemienia, który powstrzymuje cię przed ruchem naprzód. Czyli musisz wybrać, gdzie w tej chwili najbardziej twoja energia jest potrzebna, gdzie najbardziej warto ją skierować i to zrobić, skierować ją właśnie tam. Nie próbować robić dziesięciu rzeczy naraz, nie próbować podejmować dziesięciu decyzji naraz, a podejmować się jednej rzeczy naraz, podejmować jeden krok naraz, robić rzeczy dzień po dniu do przodu, a nie jakby z góry próbować zrobić pracę za kilka dni w przód. Ta cesarzowa przechodząca w cesarza to jest też takie przejście ze stanu jakiegoś bezruchu, być może potrzebnego w jakiś sposób odżywczego, opiekuńczego, chciałoby mi się powiedzieć, przejście w stan ruchu, w stan decyzyjności, w stan bycia autorytetem. Ten cesarz jako energia męska wnosi właśnie taką energię decyzyjności, tworzenia strategii, podejmowania decyzji, mądrego zarządzania zasobami, korzystania z, z doświadczenia.
I taka energia pozwoli ci mądrze wybrać właśnie, którą z tych dziesięciu buław chcesz nieść w tej chwili, którą w ogóle warto nieść, którą chcesz odpalić. Tak jakby, tak jakby ona na tej karcie odpalała taką wielką zapałkę, wielką pochodnię. Którą z tych buław chcesz odpalić w tej chwili, która jest na początek, a być może nie chodzi tylko o początek, być może niektóre z tych buław trzeba zrzucić na dobre, być może próbujesz nieść coś, co jest zbędne. Może podejmujesz się czegoś, co jest zbędne i niemożliwość wykonania tego czegoś sprawia, że jesteś w bezruchu. Pamiętaj, że jesteś kowalem swojego losu, wszyscy jesteśmy. Ta decyzja, którą buławę będziesz nieść, która jest warta twojej uwagi i energii, ta decyzja jest w twoich rękach. Ten król kielichów tutaj mówi, kieruj się sercem, kieruj się mądrością twojego serca, kieruj się intuicją i takim doświadczeniem na poziomie inteligencji, nie tylko w intelekcie, ale też właśnie tej emocjonalnej. I z pustelnikiem to jest takie jasne wskazanie, że cała potrzebna ci wiedza tkwi w tobie. I nie chodzi tu o żadną wiedzę magiczną, tylko po prostu twoje serce, twoja dusza, twoja intuicja, twoje wyższe ja, twoje doświadczenia zebrane przez całe życie do tej pory podpowiadają ci właściwy kierunek, podpowiadają ci właściwą decyzję. Tak naprawdę w środku ty wiesz, gdzie masz iść. Po prostu być może negujesz swój wewnętrzny głos, być może z jakiegoś powodu zrzucenie tego ciężaru samo w sobie jest ciężarem. A negujesz tą swoją wewnętrzną mądrość. Tak jakby nie ufasz jej, może chciałbyś potwierdzenia z zewnątrz. I jeżeli tak jest, to być może moje słowa są tym potwierdzeniem, którego szukasz, potwierdzeniem z zewnątrz. Myślisz, że błądzisz, że nie umiesz podjąć decyzji, dokonać wyboru, a tak naprawdę po prostu tłumisz ten swój wewnętrzny kompas, który bardzo jasno wskazuje ci drogę. Może też dlatego, że podświadomie chciałbyś zrzucić z siebie odpowiedzialność, bo łatwiej jest zwalić odpowiedzialność na warunki zewnętrzne, powiedzieć, że coś jest niezależne od nas, albo zwalić coś na ludzi z zewnątrz, niż wskazać nas samych jako tych odpowiedzialnych. Ale tak naprawdę każdy z nas wie najlepiej, co jest dla niego najlepsze w danym momencie. Każdy z nas wie najlepiej, czego pragnie, co czuje, choć nie zawsze umie to nazwać. Ale te karty mówią, czas stać się cesarzem swojego życia, wziąć za to odpowiedzialność, podjąć decyzję jak, jak taki szef swojego życia, jak lider i określić kierunek tego życia, jakąś swoją strategię, ale też nie musi to być strategia właśnie na nie wiadomo ile lat w przód. Określ strategię na teraz i na te swoje najbliższe kroki. I pustelnik i król kielichów to jest spokój, to słuchanie serca, duszy, intuicji, to jest skierowanie się do wewnątrz i nawigowanie z wewnątrz. Zaufanie temu wrodzonemu kompasowi, tej gwieździe, która cię prowadzi. Jest w tobie zakodowany ten twój właściwy kierunek i tylko ty go znasz. Jakiś być może coach, nauczyciel, przewodnik duchowy może pomóc ci go nazwać, ale odpowiedź, co to jest, jest tylko w tobie. Ktoś może pomóc ci go wydobyć na zewnątrz, ale znowu ta odpowiedź, ta decyzja, ten kierunek jest w tobie. Myślę, że próbujesz udźwignąć za dużo i te karty mówią: zrzuć z siebie część, bo widać, to nie jest albo pora tego czegoś, próbujesz coś robić być może e, za bardzo w przód, albo właśnie być może niektóre z tych rzeczy, które dźwigasz, są w ogóle niepotrzebne. Być może to są takie stare ciężary, może niesiesz je z, z jakiegoś przyzwyczajenia. Musisz wybrać kolejny krok, to, to swoje kolejne zadanie, a resztę w swoim czasie. Nie zrobisz wszystkiego naraz, po prostu się wykończysz. Podejdź do siebie z miłością, podejdź do siebie z wyrozumiałością, jesteś tylko człowiekiem. Wyluzuj i weź na siebie tyle, ile w tej chwili możesz i ile warto. Weź na siebie to, w co warto włożyć twój wysiłek i energię i stawiaj siebie na pierwszym miejscu. Ja te rzeczy mówię też z doświadczenia. Trzeba wiedzieć, kiedy nasz wysiłek idzie na marne, kiedy nas blokuje i kiedy nam ciąży. I dla mnie porzucanie niektórych e, takich buław w życiu też było i nadal jest trudne, bo tak jak powiedziałam, niektóre rzeczy niesiemy trochę z przyzwyczajenia, trochę wydaje nam się, że może nie wypada porzucić te rzeczy, te zadania, ale trzeba zrzucić nadmiar i wziąć tylko tyle, ile da się unieść naraz. Zrzucaj z siebie ciężar i bierz do niesienia to, co służy tobie i twojemu życiu. Weź to, co rozpala twoją iskrę, twoją motywację, co daje ci radość, to, co chce ci się robić, co chce ci się nieść, do czego chce ci się dążyć. Te klucze do twojego cesarstwa masz tylko ty. Daj sobie takie pozwolenie na bycie liderem, a nie czyimś sługą odnoszenia ciężarów, bo być może niektóre z tych ciężarów, które na sobie niesiesz, nie są wcale twoje. I nie bój się czasu w samotności, bo potrzeba ci czasu ze sobą, ale takiego świadomego. Daj sobie uwagę. Daj sobie uwagę z zewnątrz i sobie uwagę z wewnątrz, czyli daj uwagę ciału, ale daj też uwagę duszy, swojemu umysłowi, swojemu sercu, swoim emocjom. Spójrz na siebie z czułością, spróbuj nazwać te swoje emocje. Jeśli masz z tym problem, to wybierając zadania do niesienia, radziłabym właśnie spojrzeć na te swoje zadania z taką czułością wobec siebie. Spójrz na siebie jako na, na godnego miłości, jako na kogoś godnego sukcesu, spełnienia, na kogoś wartościowego. Dopóki w to nie uwierzysz, to, to nie poczujesz spełnienia. Dopóki nie uwierzysz, że jesteś godny tego, żeby nieść to, co naprawdę tobie służy i co jest twoje, a będziesz mieć poczucie, że musisz nieść właśnie na przykład rzeczy innych ludzi, to nie poczujesz spełnienia, poczujesz tylko zmęczenie. Pamiętaj, że to ty jesteś zawsze kluczem do twoich tajemnic, do twoich sukcesów, do twoich pragnień. Zaobserwuj mój kanał, jeżeli ta wiadomość była pomocna. Dziękuję za wszystkie lajki, dziękuję za wszystkie komentarze. Życzę ci miłej reszty dnia. Dbaj o siebie i do zobaczenia.